Czy jest pan marzycielem?
Czy marzycielem? Marzenia każdy ma i myślę, że trzeba jakieś tam mieć. Ja bardziej jestem realistą i w takich kategoriach bym rozumiał to pytanie, tak jak bym patrzył. Marzycielem w sensie, że chciałbym, żeby wróciła kiedyś Ekstraklasa? Chciałbym, ale...
Właśnie do tego zmierzam, że jeśli myśli pan o klubie, to co się panu marzy? Jak pan ten klub widzi za lat, nie wiem, 5, 10?
Znaczy, mówię, marzenia trzeba
Bo na ile są realne, to zapytam za chwilę. <laughs>
do marzeń trzeba, że tak powiem, dążyć, nie? Trzeba, to zależy na jakim poziomie, że tak powiem, ustawić te marzenia. Można dać marzenia, że tak powiem, bardzo wysoko, które są naprawdę nierealne, a można takie marzenia, które możemy, że tak powiem, uszczyknąć. Ja mówię o marzeniach, mówię bardziej o czymś, do czego powinniśmy dążyć realnie. Powinniśmy dążyć do, żeby ten klub działał, jak powiem, w pełni profesjonalnie, no to już brzydko zabrzmi czy śmiesznie, ale chciałbym, żeby to tak hulało, że tak powiem, normalnie.
Półprofesjonalnie powiem.
Chciałbym, żeby nas było stać, że tak powiem, grać swobodnie, jak już mówię o seniorach, powiedzmy te dwie ligi wyżej, ale generalnie myślę, że to jest to coś, co zostało zapoczątkowane przez Olka Drobota i za każdym razem mówię, że to dzięki niemu naprawdę coś się tutaj odrodziło, że my mamy całą armię zaciężną zaplecze młodzieży, które, mówię, za 2-3 lata naprawdę będziemy z nich dość dużą, dużą pociechę, nie? Tylko mówię, nie możemy tego zaprzepaścić. Mówię, ja nie wierzę, że oni zostaną u nas, bo nie bardzo będą mieć, że tak powiem, co w Dębicy robić. Chciałbym, żeby te kariery tych naszych dzieci potoczyły się przynajmniej tak jak Artura Jędrzejczyka.
O Arturze też jeszcze tu wspomnimy. A gdyby pan to miał jakoś tak, że tak powiem, ustawić na jakiejś skali, to Igloopol w realizacji tych marzeń, nie? Dzisiaj to jest na początku drogi, już gdzieś troszkę dalej. Jak nam daleko do tego? W jakim miejscu się znajdujemy dziś?
To znaczy powiem tak, jeśli chodzi, dzisiaj świat jest taki, a nie inny, do pewnych rzeczy nie wystarczy, że tak powiem, chęci, potrzebne są finanse. Z finansami jest, że tak powiem, w sporcie ogólnie ciężko i myślę, że lepiej szybko nie będzie. Jeśli chodzi organizacyjnie, jesteśmy się, że tak powiem, w stanie dopracować kilku rzeczy i organizacyjnie pewnym rzeczom myślę, że jesteśmy w stanie podołać. Ale mówię, na niektóre rzeczy, żeby im podołać, potrzebne są finanse. Jeśli ich nie będzie, to my tego nie zrobimy i nie czarujmy się. My możemy coś robić małymi krokami, ewentualnie możemy to zrobić dłużej do czegoś dochodzić, ale to mówię, dziś w świecie sportu pieniądze odgrywają bardzo ważną rolę, niestety.
No, ale czy finanse to no są ważne, ale czy to jest jedyna rzecz, której brakuje, czy jest jeszcze coś więcej, bo wiele rzeczy w tym klubie, z tego co wiem, udało się zrobić bez pieniędzy. Także nie jest to jedyny wyznacznik sukcesu, chociaż zgodzę się, że są ważne.
Nie no, zgadza się, ja mówię tak, no bez pieniędzy można, no były akcje malowania, że tak powiem, obiektu przez kibiców, da się zrobić to bez pieniędzy, można gdzieś poprosić o farbę, można poprosić kibiców, żeby pomalowali. Można, że tak powiem, zadbać o inne rzeczy wokół obiektu, żeby to pomóc bez pieniędzy. Ale już bez pieniędzy, że tak powiem, bez pieniędzy, na pewno nie jakichś tam dużych, ale, że tak powiem, trenerzy za swoją pracę jakieś wynagrodzenie muszą otrzymać. I to tych trenerów dzisiaj troszkę mamy. Że tak powiem, autobusy na wyjazdy też kosztują, sprzęt sportowy też kosztuje. Na te pieniądze muszą być. No nie da się, powiem tak, chwała za to, bo wiem, że dużo też wspierają tych swoje dzieciaki rodzice, no ale, że tak powiem, samymi chęciami się nie da. Czasem te pieniążki są potrzebne.
Zapytam może inaczej. Czego brakuje w klubie, bo klub od pewnego czasu robi, może nie wszystko, ale dużo, stara się poprawić wizerunek, wyjść, może inaczej, stworzyć produkt, który by można było sprzedać. Temu, myślę, służy nowa strona, która niedawno powstała, dużo bardziej, użyję tego słowa, profesjonalna. Nawet to, że dzisiaj rozmawiamy, MorsyTV, to jest kolejny jakiś taki pomysł. Czego właśnie brakuje, żeby, nie wiem, czy pan wie, o co mi chodzi, żeby właśnie te pieniądze zarobić. O, może tak. Bo one same nie przyjdą. Czego w tym klubie brakuje, żeby ruszyć krok do przodu?
To znaczy,
Może tak.
ale to jest to, co na początku mówiłem, też jak nie pieniądze, to potrzeba więcej zaangażowania, bo mówię, albo ma się, że tak powiem, najemnika, że ktoś coś robi za pieniądze, albo ktoś to robi społecznie. I mówię, no wiele rzeczy kiedyś robili kibice. Owszem, zgadzam się, pracowaliśmy i to już od kilku lat i poprzedni zarząd pracował nad wizerunkiem tego klubu. Zostało naprawdę dużo zrobione, dużo poprawione, ale nie ukrywam, mam żal do kibiców, że jednym spotkaniem kończącym rozgrywki piątej ligi ubiegłego sezonu zostało to wszystko zniweczone. Zostaliśmy w ogóle odebrani, gdybyśmy wrócili
Do punktu wyjścia.
do punktu wyjścia, nawet nie wiem, czy do punktu wyjścia, bo teraz nikt nie pamięta o tych dobrych rzeczach, o tych Mikołajkach, nikt nie pamięta o oddawaniu krwi, nikt nie pamięta, znaczy konkursach.
W konkursach plastycznych nawet.
Ja powiem tak, ja teraz też niejednokrotnie się oczywiście spotykam z prezesami innych klubów i oni, o ile mieli obawy o przyjazdy jakichś tam innych kibiców gości, o tyle z naszymi, że tak powiem, szło się dogadać. Oni się fajnie bawili, zachowywali, ale nie robili, że tak powiem, jakiejś strasznej zawieruchy na tych obiektach i wszyscy byli zadowoleni, że był to jakiś, ja to nazwę folklor, nie? Że wspomnę na przykład o kąpieli w Radomyślu. To mówię, to jakieś takie... <laughs> Zostaliśmy zapamiętani, ale w dobrym słowie tego znaczeniu. Ale mówię, ten jeden mecz, że powiem, no, finansowo nas naraził na straty i to niemałe, przez i karę, i przez granie bez publiczności. To się odbiło na pewno na frekwencji, stąd ten ostatni mecz, że tak powiem, bez pieniążków, czyli bez biletów. Chcę, żeby ci ludzie wrócili. Nie ukrywam, że taki pomysł jest, tak samo w sezonie zobaczymy jeden, drugi mecz, spróbujemy, że tak powiem, wpuścić chętnych do tylu miejsc, ilu możemy, czyli tam do 1000. Nie ukrywam, chciałbym ten stadion zapełnić do tylu miejsc, ilu możemy, żeby ludzie jednak poznali, że coś się w tym klubie dzieje. Nie? Chciałbym tak samo przy okazji jeszcze nieraz pokazać też te młodsze grupy wiekowe, że takowe u nas są. Bo powiem tak, klub czy obiekty znajdują się na niemałym obiekcie, na niemałym osiedlu, a ludzi, że tak powiem, przychodzi garstka z tego osiedla. No, szkoda.
A jakieś konkretne pomysły już klub ma właśnie, żeby przyciągnąć kibiców na trybuny?
To znaczy tak, rozmawiamy z jakimiś tam sponsorami czy chętnymi, którzy by w czymś pomogli. No, chcielibyśmy może jakiś konkurs zorganizować, żeby tych ludzi przyciągnąć. Chcemy rozpropagować akcję, że te mecze są. Bo mówię, no jak przez pół roku nie było nas słychać, bo nie można było ani akcji żadnej, że tak powiem, plakatowania, ani nagłaśniania, że są te mecze, no bo było bez udziału publiczności, no to żeśmy tak zostali troszkę zapomnieni. No, musimy, że tak powiem, ruszyć z akcją no jak powiem, do drzwi, że są takowe mecze, że można przyjść, można oglądnąć. Chcemy dać możliwość oglądnięcia, że tak powiem, za darmo, żeby nikt nie dokładał do tego. No myślę, że to jakiś efekt przyniesie.
Tylko wie pan, najczęstszą odpowiedzią na zaproszenie, no nie oszukujmy się, jest strach takiego normalnego, przeciętnego Kowalskiego. Czy mógłby pan, no nie wiem, może gwarancji to nie, ale czy jakoś przekonać tych niezdecydowanych, że na stadionie Iglopolu naprawdę jest bezpiecznie, bo od dłuższego czasu, czy od bardzo długiego czasu, no żaden z kibiców nie mógł się czuć jakoś zagrożony. Nie mówię o tam w incydentach z tymi kibicami, no, fanatycznymi, którzy gdzieś tam między sobą do czegoś doszło, ale jako tako na trybunie chyba nikt nigdy zagrożony nie był, tak mi się wydaje. No, sam chodziłem z dzieckiem, z wózkiem, nigdy...
Nie, dokładnie tutaj jakichś, ja myślę, obaw nie ma.
Że to cały czas są stereotypy takie bardzo.
Nie ukrywam, że zastanawiamy się nad tym, czy pracujemy. Zresztą to będzie za chwilę wymóg. Do tego zmierzają te wszystkie, że tak powiem, centrale piłki nożnej. Może się okazać, że po prostu będzie monitoring na całym obiekcie, także, że tak powiem, każdy będzie odpowiadał za siebie, nie? I zresztą do tego trzeba się przyzwyczaić, to co jest na stadionach w wyższych ligach, czy po prostu brać odpowiedzialność za to, co się robi, nie? I w którymś momencie może się zdarzyć, że za wybryki, że za konsekwencje tych wybryków, jakie miałby ponosić klub, no klub może się domagać, że tak powiem, roszczenia od tych osób niestety, nie?